Radio Katowice.
Dzień dobry. W tym tygodniu zdecydowaliśmy się pracować nad mobilnością kręgosłupa, które jest równie ważne, jeżeli chodzi o prewencję urazów, bólów, zwłaszcza w czasie, kiedy jesteśmy przyklejeni do biurka. Pierwszym ćwiczeniem, jakim bym chciała Państwu zaproponować, jest koci grzbiet z takim maksymalnym wyjściem z tego wygięcia, tak zwanej pozycji wielbłąda, ale to zachęcam do obejrzenia filmiku. Proszę przejść do klęku podpartego do czworaków i ręce znajdują się pod barkami, kolana pod biodrami symetrycznie. Ten ruch zaczynam od tego, że kieruję swoją brodę do mostka, następnie zaokrąglam całe plecy poprzez odcinek piersiowy, lędźwiowy, podwijam miednicę pod siebie i tutaj wytrzymuję 2-3 sekundy. Następnie robię odwrotność, czyli zaczynam od miednicy, odkręcam ją, przechodzę do maksymalnego wyprostu w odcinku lędźwiowym. Tutaj opuszczam na dół odcinek piersiowy, odpycham się mocno od ziemi i patrzę się głową w stronę sufitu, w stronę tego, co jest przede mną. I dokładnie taką samą sekwencję wykonuję około 10-12 razy. Za każdym razem myślę o tym, żeby kontrolować ten ruch, że to nie ma być szybko i do biurka, tylko za każdym razem myślę o tym, żeby kontrolować kręg po kręgu, segment po segmencie i wtedy to ćwiczenie ma odpowiedni sens. Dzień dobry. Kolejnym ćwiczeniem, jakie chciałabym Państwu przedstawić, jest skłon japoński. Jest to naprawdę cudowne ćwiczenie dla odciążenia całych pleców, zwłaszcza odcinka lędźwiowego. Zaczynamy od czworaków, czyli przejścia do klęku podpartego. Staram się mieć ręce pod barkami, kolana pod biodrami i cofając miednicę, cofając pośladki, tak jakbym się starała usiąść na piętach, przesuwam ręce do przodu, chowam głowę między ręce, przytrzymuję i tutaj czuję takie uczucie rozciągania, uczucie takiego luzu. Dzięki temu mięśnie całych naszych pleców czują takie przyjemne uczucie ulgi. W tej pozycji takiego klęku japońskiego można spokojnie odpoczywać. Jeżeli ktoś potrzebuje chwili, no to spokojnie można w nim zostać, ale fajnie wykonać około tak 20 powtórzeń za każdym razem, żeby poczuć ulgę.
Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym przedstawić ćwiczenie bardzo wskazane dla naszego kręgosłupa, ponieważ będziemy pracować sobie nad rotacją, nad wyprostem. Nazywa się najlepszym rozciąganiem na świecie, więc jak mówi sama nazwa, jest po prostu najlepsze. Zaczynamy od tego, że klękam na prawym kolanie, lewą stopę mam z przodu, kładę prawą rękę na ziemi, następnie prostuję prawe kolano, cofając trochę stopę, tak aby biodra były w górze. I teraz staram się lewą ręką zrobić wymach i skierować ją do sufitu. Patrzę się za tą ręką, cały mój kręgosłup wykonuje rotację i wyprost, a następnie lewym łokciem staram się dotknąć lewej stopy. I taką sekwencję bardzo proszę wykonywać, ponieważ mobilizuje nam się tutaj nie dość, że cały kręgosłup, to dodatkowo biodra, rozciąga nam się cała tylna taśma, wszystkie mięśnie z tyłu naszego ciała, które są bardzo nadwyrężone podczas siedzącego trybu życia i dzięki temu damy taką ulgę naszemu organizmowi. I następnie zmieniamy stronę, żeby druga strona nie czuła się porzucona i wykonywać takie ćwiczenie około 12 razy w 3-4 seriach. Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym przedstawić Państwu ćwiczenie na kręgosłup, zwłaszcza na odcinek piersiowy kręgosłupa. Nazywamy to ćwiczeniem rotacjami w klęku, czyli proszę uklęknąć na dwóch kolanach, tak jakby Państwo chcieli usiąść na piętach. I kładziemy jedną z rąk, u mnie akurat lewa, na ziemi, prawą dłoń kładę sobie na kark i teraz patrząc na prawy łokieć, kieruję go do sufitu, nie odrywając lewej ręki od ziemi. Lewą ręką mocno odpycham się od ziemi, a prawy łokieć staram się kierować do sufitu i wracam. I dzięki temu bardzo fajnie pracuje odcinek piersiowy kręgosłupa i wprawiam w ruch wszystkie tkanki wokół kręgosłupa. Oczywiście ćwiczenie wykonuję na drugą stronę. Zalecam gdzieś tak 12-15 razy w 3-4 seriach. Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym zaproponować ćwiczenie wpływające na nasz kręgosłup, na rotację. Nazywamy je tak popularnie otwieraniem księgi. Polega na tym, że trzeba położyć się płasko na ziemi w tak zwanej pozycji bezpiecznej, czyli kładziemy się na boku, górną nogę zginam sobie w stawie biodrowym i kolanowym i tutaj czuję się stabilnie. Miednicę i odcinek lędźwiowy kręgosłupa mam zabezpieczony przed rotacją, ponieważ w tym ćwiczeniu głównie pracuję nad ruchomością odcinka piersiowego kręgosłupa. Następnie kładę sobie obie ręce na ziemi, wyciągam przed siebie te ręce, aby mieć je gdzieś na wysokości wzroku. Mogą być na wysokości barków i następnie Podnoszę górną rękę, wykonuję zamach i patrzę za nią, kieruję wzrok w jej stronę, patrzę za nią. Dochodzi mi także do rotacji w odcinku szyjnym kręgosłupa i tutaj rozciągają mi się bardzo fajnie mięśnie całej klatki piersiowej, bardzo fajnie dochodzi do rotacji w kręgosłupie. Przytrzymuję chwilę, około 5-6 sekund i wracam. Wykonuję coś takiego około 12 razy na obie strony i fajnie to tak w 3-4 seriach. Dodatkowo fajnie to połączyć również z oddechem. Za każdym razem, jak otwieram klatkę piersiową, czyli podnoszę moją górną rękę do góry, to tak jakby staram się to synchronizować z wydechem, ponieważ wtedy, kiedy wykonujemy wydech, za każdym razem tak nasze tkanki się rozluźniają. Dodatkowo ręką, która została na ziemi, mogę sobie przytrzymać kolano, żeby mi nie uciekło i jeszcze bardziej tutaj zabezpieczyć odcinek lędźwiowy kręgosłupa i jeszcze bardziej wymusić rotację na odcinku piersiowym kręgosłupa i rozciągnięciu tkanek wokół klatki piersiowej.
Radio Katowice.